Serio? Ile ci
Wszyscy na dole? Ktoś jeszcze na górze jest?
Dwa.
O lol,
okay.
Panowie, najpierw chciałbym laurki włożyć dla każdego. Ode mnie.
Dzięki Ulaniec, dzięki Ulaniec za, dzięki Ulaniec za sponsora.
Ja przeczytam,
Tobiasz, pisząc to prawdopodobnie jesteś zły.
To co czytamy razem, czy każdy sobie czyta?
No nie wiem, zależy. To może Blaszka zacznie.
Ulaniec, dzięki za sponsora.
Dobra, to czytam. Blaszka. Przestań
Dzięki za sponsora, Ulaniec.
To wszystko?
Tobiasz, pisząc to...
Mefedroniarzu. Życzę ci w nowym roku i na święta dużo uśmiechu, serduszko. Tylko takiego bez narkotyków. Ale mimo wszystko dziękuję za ten sezon. Dziękuję, że przez ciebie straciliśmy artefakty. O, miło. Miałem drgawki trzy dni, <laughs> ale spoko. Ja zły nie jestem. Wesołych świąt i miłych Mikołajków. Kocham cię, Blaszka. O, ja ciebie
Liczy się gest, widzowie.
<laughs> To może Diables?
Ja już sobie czytałem.
Ja wiem, co zrobię.
e, Diablesiku, dziękuję, że jesteś z nami. Miło, że postanowiłeś poświęcić swoje życie, aby kopać debris. In the end, ty masz bana na tirkach, a ja nie. I kto się śmieje ostatni, frajerze? No właśnie. A, to jest druga strona.
Druga jest.
Myślę, że tylko...
Tam jest pewnie napisane.
Ale mimo wszystko wesołych Mikołajków, serduszko, dziękuję. Koniec.
<laughs> To może, to może Tobiasz?
Dobra. To zaczynam czytać. Tobiasz.
Tam, no i się zmiutował. Jak zwykle.
To krótkie te życzonka.
No fajne,
I teraz powinna być rekonstrukcja, czekajcie. A to, a Tobiasz jest? A Tobiasz jest?
Czekaj, nie. Teraz przeczytam.
Zatkało go tak miło pewnie było.
Nie, no to słuchaj teraz. Tobiasz, pisząc to prawdopodobnie jesteś zmutowany na T S-ie i gadasz z Kubirem jak zawsze. Musiałem to przeczytać. Ale cieszę się, że jesteś i doceniam te dziesięć minut łącznie, które byłeś odmutowany. Serduszko, wszystkiego najlepszego z okazji Mikołajek dla ciebie. D S F G G, D S S G. Dziękuję bardzo.
Tam się jakieś losowe liczby były, dobra, dobra.
Może to tajny kod chyba, jakiś kod.
Kubir?
Dobra.
Ten. Morse.
To masz do końca edycji musisz rozkminić.
To jest na, do nas dołączył.
Dzięki za zagadkę, dużo kontentu.
Dobra, to czytam. Kubirze, dziękuję, że zasilasz nasz skład Doomu. Jak widać, każdy się spłakał, a jak już podziękowaliśmy sobie za fajny sezon, to nagle Borny coś tam płaczą, że niby teraz chcą się bić. Szkoda, że jak dostawali w pierdziel pod zamkiem, to nie wychodzili, co nie? Hech. Ale wiadomo, wszystkiego najlepszego dla ciebie i Tobiasza, serduszko. Wesołych Mikołajków, serduszko. Dziękuję.
O, jakie to było naj... Ej, to było najsłodsze dziękuję, jakie w życiu słyszałem. Dziękuję. Ej, to było... Ej, plus jeden? To było najsłodsze plus jeden, jakie w życiu słyszałem.
Ci życzyć tego, aby widzowie